Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z czymś nowym, a dokładnie z odcinkiem z moim makeup tutorial. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie nagrywałam i w sumie jestem ciekawa, jak to wyjdzie, ponieważ stwierdziłam, że podczas tego malowania się będę jeszcze przy okazji odpowiadała na pytania, które mieliście okazję zadawać na moim Instagramie wczoraj, więc wpadajcie na Instagrama, nazwa szkieletonka. I nie wiem, jak to wyjdzie, ponieważ ja malowanie się i przy okazji gadanie to nie jest dobre połączenie i mam nadzieję, że nie nagadam jakichś głupot. Mniej więcej przygotowałam sobie w głowie takie sensowne odpowiedzi, ale to dopiero zobaczymy, jak wyjdzie. A więc podpięłam już sobie włosy i w sumie możemy zacząć ten cały makijaż. Dodam jedynie, że zawsze włosy podpinam sobie takimi oto spinkami od Lexi i zastanawiam się, czy nie zamówić sobie jeszcze jakiejś na Sheinie, ponieważ widziałam, że są takie czarne, białe, a całkiem spoko one wyglądają. No i ja zaczynam od korektora i używam takiego z N A M odcień zero dwa N i częściej korzystam z tego takiego mniejszego, ponieważ jest on e, bardziej kryjący, ale skończył mi się, więc póki co używam tego, bo nie ma żadnych promocji. Ale tak, jeszcze co do tych pytań, które sobie wybrałam, na które będę odpowiadać, to na początku mamy takie pytania związane właśnie z makijażem, dopiero później są jakieś takie już odchodzące od tego tematu. Też często były jakieś pytania znowu dotyczące rad dla pierwszoklasistów, więc stwierdziłam, że tego tematu już nie będę poruszać, bo nagrywałam odcinek z radami i jeśli ktoś oglądał faktycznie ten odcinek, no to będzie się nudził podczas tej mojej przemowy i totalnie nie mogę się skupić na malowaniu się i gadaniu w tym samym momencie. To będzie jakaś katorga. No i mniej więcej w takie miejsce nakładam ten korektor. Głównie jest on w większości na policzkach z racji takiej, że tutaj jestem taka trochę czerwoniutka i chcę ten kolor sobie mniej więcej przykryć. No i wszystko blendujemy mokrą gąbeczką, w sensie bardziej taką zwilżoną, wiecie, o co chodzi. No i teraz myślę, że możemy sobie odpowiedzieć na pierwsze pytanie i jest to, w jakim wieku zaczęłaś się malować? Nikt w szkole nie miał problemu do makijażu. No to początkowo chciałam zacząć się malować gdzieś na początku ósmej klasy, jednak dzień po rozpoczęciu dyrektorka podeszła do naszej grupy dziewczyn, tych, które były pomalowane, i zakazała w ogóle się malować, nawet korektora zabroniła. I tam padały od niektórych dziewczyn słowa, że po prostu lepiej i pewniej czujemy się w makijażu, ale najwidoczniej ta pani nie interesowało to ją po prostu, co nie? Bo w odpowiedzi usłyszałyśmy: w takim razie malujcie się i chodźcie w makijażu po domu. E, nie skomentuję tego, ale stwierdziłam, że okej, przeboleję ten jeden rok, bo wiedziałam, że w szkole średniej nikt nie będzie zwracał uwagi na makijaż i faktycznie tak było. No i regularnie zaczęłam się malować w szkole średniej, miałam wtedy czternaście lat. No i wtedy już faktycznie nikt nie zwracał uwagi na ten makijaż. Już wszystko wklepałam i teraz będę używać bronzera. Ja używam takiego z Shein i nie mam pojęcia, jaki jest to odcień, więc jak coś, to tutaj Wam gdzieś napiszę, ponieważ wiem, że te Bronzery mają różne odcienie. No i kolejne pytanie, czyli ile mniej więcej zajmuje Ci makijaż z ciekawości? No to nie wiem, tak mniej więcej z dziesięć minut, ale teraz właśnie jak nagrywam ten makijaż i przy okazji coś gadam, no to wiadomo, zejdzie trochę dłużej. I też jak coś kombinuję z tym makijażem, to no też chwilę to trwa. Bronzer nakładam tylko w okolicach nosa, ponieważ jak daję go gdzieś indziej, to wychodzą mi jakieś plamy i po prostu na nosie tylko dobrze u mnie on wygląda. No i robię takie właśnie trzy kropeczki po obydwu stronach. No i ponownie wklepujemy również zwilżonym beauty blenderem. I kolejne pytanie, czyli ile masz lat? Wyglądasz bardzo młodo. No to wiem, że są tutaj jakieś nowe osoby, które mogą nie wiedzieć takich podstawowych <laughs> informacji. No to mam właśnie piętnaście lat, jestem rocznik zero osiem, urodziny mam piątego marca i to chyba na tyle. Przechodzimy dalej i teraz będziemy korzystać z pudru. Ja mam taki znam, jest on prześwietny. Kolejne pytanko, czyli proszę opowiedz jakiś story time ze szkoły. No to mam w sumie dla Was dwa story time. Jedno jest z podstawówki, drugie ze szkoły średniej. No to mm, pierwsze może z podstawówki, to gdzieś tak w drugiej połowie klasy ósmej razem z trzema osobami urządziliśmy sobie taką zabawę w pryskanie w siebie wodą, jakkolwiek to brzmi. No i potem mieliśmy przez to różne rozmowy, bo coś tam za daleko to zaszło i w ogóle wszyscy, w sensie cała nasza trójka dostała uwagi i zachowanie nieodpowiednie. No i ogólnie było tak całkiem śmiesznie też. Moja wychowawczyni razem z panią dyrektor bardzo świetnie pamiętały o tych wszystkich latach, przez które reprezentowałam tą szkołę i chciały się odwdzięczyć w ten sposób, że miałam nie dostać zachowania wzorowego. Koniec końców dostałam to zachowanie, jednak tutaj macie powód numer jeden, dlaczego tak bardzo nie lubię swojej podstawówki. Mogłabym zrobić dla tego, dla tego tematu osobny odcinek, bo to jest... To jest śmieszne. No i kolejne story time, takie bardziej przyjemne, czyli z tej szkoły średniej. No to właśnie razem z Anią, czyli z moją przyjaciółką, stwierdziłyśmy, że chcemy, żeby Kacper dostał jedynkę z W F-u. No i idziemy do e, pana W F-isty, on jest w ogóle naszym wychowawcą, więc trochę ułatwione zadanie. I mówimy tak do niego, chcemy, żeby Kacper dostał jedynkę z W F-u i żeby był tam jakiś podpis, że to jest od nas, no i faktycznie dostał tą jedynkę. Tam był podpis od Wiki i Ani i w sumie no, takie śmieszne. Ja jestem w sumie ciekawa, e, jaka była reakcja jego mamy, no bo jednak jedynka i tam podpis od Wiki i Ani. No myślę, że brzmi <laughs> bardzo ciekawie. Gdy już puder mamy skończony, to teraz używam takiej białej kredki i robię linię wodną, jakkolwiek to się nazywa. Aczkolwiek ja nie umiem tego robić, więc może lepiej, żebym Wam nie pokazywała tego procesu, bo się załamiecie. No i tak się prezentuje ten efekt. Jak coś, to dopiero uczę się używać tej białej kredki i te wszystkie linie wodne, więc Spokojnie, jeszcze się nauczę. Ale teraz korzystamy z takiego oto e, białego, brokatowego cienia z Sephory i ja go właśnie nakładam tutaj w kąciki oczu, e, tako, takim oto pędzelkiem i też nakładam go trochę na nos. No i wiadomo, w międzyczasie odpowiemy sobie na jakieś pytanie i jest to, jak się czułaś, gdy szłaś do liceum. No to powiem Wam, że się bardzo cieszyłam, ponieważ wiedziałam, że będę mogła wszystko rozpocząć na nowo. Nikt z moich znajomych nie szedł do wybranej przeze mnie szkoły i to też mi w sumie tak wychodziło na plus. No i też cieszyłam się, że w końcu opuszczam mury mojej podstawówki. Kolejne pytanie, czyli jak radzisz sobie z hejtem w szkole? No to w szkole średniej w ogóle nie spotkałam się z żadnym hejtem, nawet jeśli chodzi o mój kanał, wręcz przeciwnie, usłyszałam wiele miłych słów, słów wsparcia. No i wiele osób mnie właśnie wspiera, za co jestem ultra wdzięczna. W podstawówce sprawa wyglądała trochę inaczej, ponieważ jednak faktycznie ten hejt był, ale stwierdziłam, że okej, niech sobie gadają, mnie to nie interesuje, ponieważ bardzo lubiłam nagrywać, no i nie pozwoliłam sobie, by przez takie osoby porzucić to nagrywanie i cieszę się, że podjęłam taką decyzję. Teraz używam takiego oto pędzelka i tak jak powiedziałam, nakładam ten cień trochę na nos, ponieważ moim rozświetlaczem akurat nie jestem w stanie uzyskać takiego efektu jak tym cieniem. Przechodzimy do rzęs i ja do nich używam dwóch produktów i pierwszy to jest taki oto tusz Sky High z Maybelline, myślę, że dobrze znany. No i drugi również z Maybelline, tym razem taki o, nie wiem co to za nazwa, ale ten używam na górne rzęsy, a ten na dolne. I wiadomo, do tego wszystkiego jeszcze zalotka, nie używam takiej klasycznej, tylko taką właśnie z Chińczyka, ale jest ona prześwietna i nie wiem, nie umiem używać tej normalnej, a ta jest po prostu genialna. I zaczniemy sobie od tych dolnych rzęs i w międzyczasie znajdę jakieś pytanko, jak ludzie reagują w szkole, że nagrywasz na ty. A więc na początku było takie zdziwienie, ale nikt jakoś nie zareagował negatywnie. Pamiętam nawet, jak jedna dziewczyna chciała ode mnie notatki i potem też coś wspomniała o moim kanale, że super i w ogóle, i wtedy było mi tak mega miło, nie wiem, ale tak zapamiętałam tą sytuację jakoś bardzo dobrze. Kolejne pytanie, czy w liceum nauczyciele mówią coś o tym, jakie trzeba mieć zeszyty? No to wydaje mi się, że raczej nie. Na przykład w mojej szkole żaden nauczyciel nie wymagał jakiegoś poszczególnego zeszytu, tylko każdy miał taki, jaki chce. No i tutaj też właśnie taki plus, ponieważ w szkole podstawowej często dyktują nam, jakie mamy mieć zeszyty. Też jedna dziewczyna się pytała, jak ja to robię, że jak maluję te dolne rzęsy, to nie brudzę sobie nic pod spodem. To w sumie nie mam pojęcia jak, ale czasami coś tam się ubrudzi, ale wtedy wycieram to tym patyczkiem kosmetycznym, ale zazwyczaj no wychodzi tak jak teraz, czyli jest wszystko dobrze. Następne pytanie, czy oprócz Biolchem Ang zastanawiałaś się nad innym kierunkiem? No to jak wybierałam rozszerzenie, to wiedziałam, że chcę iść na Biolchem Ang, aczkolwiek teraz jakbym miała wybierać, Aha, bateria. Kamera mnie nie lubi, bo podczas nagrywania musiała się akurat rozładować bateria, ale już jest wszystko ok. No i odpowiadam na kolejne pytanie. E, czy oprócz biolchem zastanawiałaś się nad innym kierunkiem? No to jak wybierałam rozszerzenie, to wiedziałam, że chcę iść na biolchem, aczkolwiek teraz jakbym wybierała jeszcze raz, to nie wiem, czy nie wybrałam coś związanego z matematyką, ponieważ matematyka jest bardzo fajna, e, wiadomo jak się ją rozumie i wie, co się robi. I nie wiem, czy nie wybrałabym czegoś związanego z historią, chociaż tutaj jest jedyny minus taki, że ja nie mam pamięci do dat, totalnie nie umiem zapamiętywać nic związanego z datami, choćby i nawet jakieś urodziny, to jest dramat totalny, moja zmora. Tak się prezentują dolne rzęsy, myślę, że jest spoko. No i teraz przechodzimy do tych górnych, tutaj korzystam z zalotki. Wszystko sobie elegancko podkręcam, w ogóle nie wiem czemu, ale ona się strasznie brudzi, mimo że zawsze makijaż zmywam dokładnie, więc tu jest jakiś scam. No i malujemy te górne rzęsy. Kolejne pytanie, jak znajdujesz motywację do nauki? To szczerze, e, motywują mnie najbardziej dobre oceny i fakt, że pod koniec półrocza albo roku szkolnego nie będę musiała biegać za wszystkimi poprawami i to wszystko poprawiać, tylko sobie już wtedy tak odpoczywam i to jest w sumie chyba taka największa motywacja. Następne pytanie to jest, czemu czytasz książki osiemnaście plus? No to nie uważam, że nie powinnam czytać tych książek, wszystko zależy od dojrzałości i jeśli potrafię odróżnić, jakie zachowania są w porządku, a jakie nie, to nie widzę w tym żadnego problemu i tutaj na przykład jakieś toksyczne zachowania Sheya z trylogii Hell, którymi większość się zachwyca. Dużo takich książek osiemnaście plus mam, ale akurat nie widzę w tym żadnego problemu. Tak się prezentują rzęsy i zapomniałam jeszcze wcześniej powiedzieć, że obydwa te tusze są wodoodporne, ponieważ tymi zwykłymi, nie wiem, ale one mi w ogóle tych rzęs nie trzymają, tylko one później tak są oklapnięte. Teraz przechodzimy do brwi i ja używam takiego mydełka z Eveline, jest mega fajne i też bardzo ładnie pachnie. I mam taką taktykę, że biorę i nakładam to mydełko palcem i dopiero potem wszystko tym układam. Przy okazji, ponieważ sobie przypomniałam, że obiecałam komuś pozdrowienia, to pozdrawiam mojego superfana szkieletona Mateusza. Zmusił mnie do tych pozdrowień, jak coś, ale tak, pozdrawiam. No i nakładamy to mydełko. Nie nakładam go jakoś dużo, ponieważ jakoś to później nie za fajnie wygląda. No i najpierw zaczesuję je do góry i potem jakoś w miarę fajnie układam. Tak to mniej więcej wygląda i wiem, że to się za bardzo może nie różni od tej strony, czyli od tej strony, gdzie nie jest nic nałożone, ale ja to nakładam głównie dlatego, żeby te brwi mi nie latały po całej twarzy i w ogóle, ponieważ właśnie to mydełko świetnie je trzyma. I teraz odpowiem na pytania dotyczące mojego chłopaka, ponieważ zawsze jest ich bardzo dużo, jak daję to takie okienko do zadawania pytań na Instagramie.
Dobra, to pierwsze może nie jest tak w stu procentach poświęcone tej oto osobie, ale pierwsze pytanie, czy twój chłopak to ten Krzysiek, z którym nagrywałaś vloga, jak jesteś na zakupach? No to nie. Krzysiek jest moim przyjacielem, jest on z równoległej klasy, chyba tak to się mówi. W sensie, że ja jestem w klasie B, on jest w klasie C. No i mam z nim bardzo dobre relacje, aczkolwiek nic więcej nas nie łączy. Jak ma na imię twój chłopak? No to mój chłopak ma na imię Kacper. Jak poznałaś się z chłopakiem? No to poznałam się z nim w szkole. Dopiero wszystko zaczęło się tak jakby rozwijać w drugim półroczu. E, tak jakby zwróciliśmy na siebie uwagę, coś takiego. I kolejne pytanie, czyli ile już jesteś ze swoim chłopakiem? No to będzie już cztery miesiące. W ogóle to jest mój pierwszy związek, więc myślę, że jest bardzo dobrze. Też często zadajecie takie pytania, czy będę pokazywała Kacpra na moim kanale. To szczerze, póki co nie zamierzam. W ogóle nie gadałam z nim jeszcze na ten temat, ale zobaczymy, jak to wszystko się dalej potoczy. No i przechodzimy już do ostatniego etapu, czyli do ust. I właśnie pytaliście się o nie wczoraj, ponieważ jak dawałam to okienko z makeup tutorial i w ogóle to tam było moje zdjęcie z tym makijażem i pytaliście się, co używam do ust. A więc jest to pomadka z Nivei i powiem Wam, że też byłam zdziwiona, że ona daje taki efekt, ale ja nie chcę, żeby ona ogólnie była aż tak widoczna, bo mi takie mocno pomalowane usta się nie podobają, więc bardziej ją tak wklepuję, a nie tak przyjeżdżam normalnie, jakkolwiek to brzmi, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. No i mamy właśnie coś takiego. Totalnie zapomniałam o rozświetlaczu, więc teraz go sobie nałożymy, a więc ja używam takiego z Golden Rose i najczęściej używam go po prostu na koniec. I dokładnie używam tego pierwszego odcienia. Mam nadzieję, że nie będzie się nic w lusterku odbijało. E, to jest właśnie dokładnie ten. I teraz możemy sobie jeszcze odpowiedzieć na jakieś pytanie i tu mam w miarę ciekawe, jak twoi rodzice zareagowali na to, że masz chłopaka. No to ogólnie to moja mama się cieszyła, bo stwierdziła, że e, tak jakby będę siedzieć w domu i nie włóczyć się nie wiadomo gdzie, a tata stwierdził, że będzie miał kto w końcu kosić trawę. Oczywiście to jest tak w celach humorystycznych, ale no ogólnie nie zareagowali negatywnie, ucieszyli się i w sumie cieszę się, że taka była ich reakcja. Kolejne pytanie, które też dość często mi zadajecie, to jest, czy myślałaś kiedyś, żeby przenieść się na edukację domową? To myślałam kiedyś o czymś takim, ale stwierdziłam, że nie byłabym w stanie się wtedy uczyć, ponieważ no jednak potrzebuję tej takiej szkoły, żeby czasami ktoś to wszystko wytłumaczyć i żeby faktycznie mieć taki mus, że faktycznie muszę się czegoś nauczyć, a tutaj teoretycznie wszystko się robi na własną rękę, kiedy się chce. Nie wiem, wątpię, że byłabym w stanie wtedy się cokolwiek nauczyć. No i tak właśnie prezentuje się mój makeup tutorial. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. W komentarzach możecie pisać swoje jakieś polecajki kosmetyczne albo coś, co powinnam przetestować. No a my widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!